Dzisiaj, żeby zwiedzać, trzeba wjechać, a wjeżdżamy kolejką.
Bilety kosztowały 22 euro za dwie osoby, czyli 11 za głowę. W dwie strony już, w dwie.
A będziemy zwiedzać...
Erice.
Mam nadzieję, że tak się to wymawia, jeszcze tego nie ustaliliśmy.
Mamy nadzieję. Zapytamy się kogoś może na górze. Jest to taka perełka tutaj do zwiedzania, takie niepozorne miasteczko, ale to, co jest fajne, znajduje się ono na górze, dlatego wjeżdżamy tą kolejką i ma ono kształt trójkąta równoramiennego. Do miasta prowadzą trzy takie bramy. My wchodzimy bramą Trapani, główną bramą.
Jakbyście się zastanawiali, ile poświęcić czasu na Erice, to są dwie opcje. Trasa niebieska albo czerwona. Niebieska to takie główne rzeczy, czerwona to już jak macie więcej czasu. Oni tu nie piszą, ile przewidują godzin na ten szlak, no bo wiadomo, że każdy inaczej zwiedzie, ale myślę, że 2 godziny to jest takie maksimum na niebieską, a czerwona może z 4 godziny. Ale zarówno jedna, jak i druga trasa zaczyna się przy głównej katedrze. No, łatwo to poznać, bo trzeba szukać wieży. Wieży, która była wykorzystywana do obserwacji, czy się nie zbliżają wrogowie. Teraz można wejść, ale wejdziemy do katedry, podobno z zewnątrz.
Miasteczko jest położone na górze Świętego Juliana. Dobrze mówię?
Nie wiem.
Miasteczko jest położone na górze Świętego Juliana i tutaj jest wyżej, więc jest zimniej, zimniej niż na wybrzeżu, więc
751 metrów nad poziomem morza. Tyle się znajdujemy teraz.
polecamy zabrać coś tam dodatkowo na siebie.
Jest 14:02, a już 14 kupowaliśmy bilety, 14:07, ale Włosi są naprawdę bardzo mili.
Okej.
Grazie. Są mili, bo możemy 10 minut zrobić sobie chociaż kilka ujęć.
Ale pięknie jest. Znaczy to sklepienie.
Tak, to jest główna atrakcja, czyli kościół, który jest zbudowany w stylu barokowym. Jak poznać strzeliste łuki. I no to jest chyba najpiękniejsza rzecz tutaj, ale naprawdę robi wrażenie.
Na wejściu nie zdążyłem dokończyć myśli. Chodzi mi o to, że Włosi są bardzo mili i serdeczni, bo nie musieli tego robić, żebyśmy tu wchodzili. Nie tak jak niektóre nacje, na przykład mam na myśli Greków. I to by się na przykład w tym państwie, czyli w Grecji, nie zdarzyło, a we Włoszech panie zobaczyły, że chcemy zobaczyć, więc nas puściły i nie ma z tym problemu. I to nam się podoba we Włoszech, bo jest bardzo miło.
Dużo nam się podoba we Włoszech takich zachowań Włochów. O tym będziemy jeszcze mówić, bo pewnie nas niejedno spotka, ale bardziej to są takie pozytywne, że tak jak właśnie w Grecji poza sezonem to nie, nie, po co wy tu jesteście?
Aha, ale to widzieliście z drugiego końca kościoła, jak Grecja usłyszała, przyszła.
To tutaj tak, to naprawdę fajne rzeczy się zdarzają, ale o tym opowiemy w innym odcinku.
Tak. I ta wyrozumiałość, bo jest poza sezonem, oni mają bardzo duży sezon, jeśli chodzi o nawał turystów, ale w dalszym ciągu nie są tacy zgorzkniali tą turystyką i no i sami widzicie.
My world is spinning round, round, round. Oh, I want you now, now, now. My world is spinning round, round, round.
Z pięknego położenia Erice to nie będziemy ukrywać, że to jest miejsce kontemplacji i zadumy związanej z wiarą. Jak widzicie, szlak 19 aż jest kościołów, to jest szlak... Gdzie to było napisane? To był szlak kościołów. Oprócz tych dwóch szlaków, które wam pokazywałem, to jeszcze jest tylko i wyłącznie stricte szlak kościołów.
W Pizie jest krzywa wieża, a w Erice krzywa choinka. To są Włosi właśnie. Grazie! Próbujemy arancini albo arancino. Jest to kulka ryżowa, taka w panierce, najczęściej z sosem ragu, czyli to jest ser mozzarella i zielony groszek. I dobre to jest.
Dobra.
I tanie w miarę.
Tak?
Na ciepło.
Widziałeś ten? Ja nie widziałem.
Wydaje mi się, że to kosztowało 3 euro.
Ja pizzę. Tak?
No. Tak mi się wydaje. Jeszcze nie płaciliśmy. <laughs> W środku jest także sos pomidorowy i mięso. I jest to taka typowa potrawa takiego street foodu w kuchni sycylijskiej. I zapomniałam powiedzieć, że ta panierka jest z bułki tartej. Naprawdę to jest bardzo dobra. Taką kulką jedną można się najeść.
Miasto jest rozplanowane w taki sposób, że od góry wygląda jak trójkąt równoboczny. No i taki bastion pozwolił na to, że w Erice nawet zachował się zamek. I jeden właśnie z czubków trójkąta to jest twierdza. W bardzo dobrym stanie.
I prawie nie ma turystów. A tu jest taki mech na drzewie. Pierwszy raz coś takiego widzę.
A jak pogoda jest idealna, to można zobaczyć nawet Tunezję. Można zobaczyć też... Co tam można było zobaczyć? Można zobaczyć pobliskie wyspy Egadzkie? Teraz już nie pamiętam. Z Erice rozpościera się także przepiękny widok na miasto Trapani. I od razu widać, z czego Trapani żyje, bo te wielkie pola wody to są stacje wysuszania soli z wody morskiej i tam jest produkowana sól. A my wsiadaliśmy gdzieś tu właśnie przy tym hotelu i teraz tam jest kolejka. Ale widok z Erice, mimo że to jest 800 metrów nad poziomem morza, jest powalający. Liczyliśmy, że zjazd będzie z zachodem słońca, ale dzisiaj jest taka pogoda, jaka jest. Jak mówisz, polecasz Erice czy nie?
Tak, bardzo klimatyczne, urokliwe miasteczko, takie średniowieczne i w stylu gotyckim, a nie barokowym.
Tak, ja mówię bardziej.
A ja ten gotycki styl najbardziej lubię, także te kościółki, te wszystkie uliczki, kamieniczki, to wszystko mi się bardzo podobało. Przepiękne widoki. No i teraz patrzę na te wyspy i jeszcze dodatkowo są tutaj też, tak jak w południowych Włoszech, tam gdzie byliśmy, są sosny piniowe, które dla mnie są takim charakterystycznym w ogóle punktem widokowym, bo one wyglądają cudnie, przepięknie, tak majestatycznie i cały czas są zielone. To jest takie wieczne drzewo włoskie i już mi się kojarzy tylko z Włochami.
Jak chcecie się przespać w kamperze z takim widokiem, to są też takie miejsca, żeby się zatrzymać. My jesteśmy poza sezonem w zimie, niestety zimowy karawaning też ma swoje plusy i minusy. Jednym z minusów jest temperatura, czyli tutaj wyżej jest dużo zimniej, bo zmarzliśmy. No i gonitwa za pogodą, co zresztą widać po naszych vlogach, że często gdzieś jedziemy, bo tam jest prognozowane, że będzie ciepło, a w miejscu, w którym jesteśmy, jest zimno. I tutaj tak było.
Ja bym tego nie nazwała żadną gonitwą, po prostu jedziemy tam, gdzie jest ciepło. No tutaj chcieliśmy zobaczyć to miasteczko i to miasteczko jest po prostu rzeczywiście, no i jest na górze, no to w górach jest zimniej, no.
A to kolejna nasza miejscówka na dziko, tym razem dla odmiany w porcie. I takie miasteczko z czapy, bo szukaliśmy sobie miejsca, w którym nie będzie mocno wiało, miało bardzo wiać, czy nie pod drzewami. No i znaleźliśmy taki port. A co się okazało, że jak weszliśmy tam na górę, to miasteczko było po prostu zjawiskowe. Tak nam się podobało, że spędziliśmy tu więcej czasu niż planowaliśmy.
Błyskotkę, wiem?
Ale najlepsza jest choinka obfitości.
Choinka obfitości jest po prostu boska.
Jakie ty masz meduzy? To są motyle.
To jesteś motyl, Daniel.
Ty jesteś motyl. To są meduzy.
W tą stronę.
No nie wiem. W tą stronę w sumie motyle. Faktycznie. Tak, ja widziałam na początku i ja patrzyłam jakoś w drugą stronę i w tą stronę to były meduzy dla mnie. Ale jak jedziesz w tą, to rzeczywiście motyle.
Słuchaj, dokładnie, ale mi bardziej...
Czyli każdy ma rację, zależy w którą stronę patrzy.
Tak. Ale mi bardziej to pasuje jednak na meduzy, wiesz?
I z drugiej strony też jest pięknie. Tylko tutaj niestety przez kratę, no ale takie miasteczko bardzo urokliwe, zwłaszcza tam wewnątrz. Wewnątrz są takie ciekawe schody kolorowe. Nie powiem wam, jak się wymawia to miasteczko, bo mimo tego, że włoski jest szalenie podobny do angielskiego i dużo słów jest takich intuicyjnych, to jednak wymowa miast dla mnie to jest jakiś kosmos, więc nie chcę popełnić błędu. Daniel wam zrobi napis, ale zobaczcie, jakie piękne chmury. Taki jeden z większych portów tutaj na Sycylii.
Stay to the left.
Dla tych jedyne.
Jedziemy zrobić serwis. Nie będziemy tu zostawać.
You've arrived at your destination.
Musimy zrzucić brudy. No i facet chce 8 euro za kampera. My jesteśmy na dwa kampery z Agnieszką i z Tomkiem. I Agnieszka powiedziała, bo przez krótkofalówkę sobie ustaliliśmy, że nie płacimy więcej niż 5 euro, bo to się nie opłaca. No i teraz trwają negocjacje. Ciekawe, co z tego będzie. A, i powiedział nam, że w sezonie bierze 10. No i ile?
5.
5? Tak jak Agnieszka.
Mówi, że no ja wytargowałem.
Agnieszka wytargowała?
Ja!
Ty?
Mówi, że wy jesteście tacy sami jak Włosi. Że się targujecie.
No, Polacy mają...
Ja mówię, bo my jesteśmy z Polski. A no tak.
Polacy mają dużo wspólnego z Włochami. <laughs> Ale lubią się targować jak Turcy.
On nie chciał się targować.
Ale się wytargował. No, także mamy po 5 euro za kampera. Serwis. Pewnie byśmy znaleźli, tylko byśmy musieli dużo krążyć, a nam się nie chce. Rzadko pokazujemy serwis, to już dawno nie pokazywaliśmy, no to pokazujemy.
Ale
Ale, powiedz Tomek.
ten znaczek jest bardziej podobny do waszego, jest identyczny wręcz.
No właśnie, i tak zwróciliśmy uwagę,
Tamten mniej, a ten jest cały.
Ale ten jest tak.
że te znaki we Włoszech są bardzo podobne do naszego logo.
Całkowicie.
I to jest właśnie znak, że tutaj powinniśmy być. Że tu się odnajdziemy.
Tylko musicie sobie strzałkę taką w dół dorysować.
<laughs> Tak, tu się robi serwis. <laughs> U nas strzałka tylko w górę. Łapka w górę. Tomek z Agą nie mogą się nadziwić, ile rzeczy nam się mieści z tyłu w kamperze.
Macie tam wszystko.
Bo tam jest nie dość, że są krzesełka te niebieskie. Tutaj jest stolik jeden, pod spodem drugi, siatka na ryby, na grilla, kibel nawet i jeszcze tam Daniel trzyma
Linki, przedłużacz do podłączenia.
narzędzia. Ale co było dla ciebie największym fenomenem, Aga?
Szafa z twoimi ubraniami. Ja w moim nie mam tylu ubrań i tyle miejsca na ciuchy, co ty w groszku.
A kamper Agi i Tomka jest tu. <laughs> Nie masz tylu rzeczy?
Ale mamy... Nie, nie mam tylu rzeczy, nie mam tylu miejsca.
Ale za to sznurków masz więcej.
Ale sznurków mam więcej.
A, no to ty, bo ty masz sznurki.
Tak.
<laughs> Tu obok serwisu jest prysznic.
Jeszcze muszę szukać i po prostu czapki jakoś tam, ale jaja.
I co jest najśmieszniejsze?
Nie ma cennika.
Ale zobacz, tutaj automat na monety, <laughs> słuchaj.
Jest na monety. O taki prysznic.
Nie no, prysznic, słuchaj, trawa rośnie pod prysznicem, <laughs> słuchaj. Kapitalne.
Bywa i tak. Może to jest jakiś projekt dopiero.
Dla nich to już jest, wiesz, produkt gotowy.
Open lodówka.
Tak, lodziarnia.
I możesz sobie brać.
Open bar jest, tak.
I nawet gratis.
Poza sezonem służy zamiast śmietnika. No ale chętnych nie brakuje. Dużo stoi kamperów. Podejrzewam, że większość to są włoskie i niemieckie. Tylko że tutaj nic nie ma. Ale pogoda jest piękna. Jedziemy dalej. Brudy zrzucone, czyste zatankowane. I jedziemy.